To jest Wiktoria. <laughs> Co to za machanie? Która uwielbia fast foody, ale z racji, że ostatnio przeszła na zdrowszą dietę, nie może ich jeść.
Dokładnie.
Ja uwielbiam takie wyzwania, uwielbiam też burgery, ale boję się, że moje zamiłowanie do burgerów skończy się po tym odcinku. Chcę zjeść burgera w każdym McDonaldzie w mieście, ale jest jeden problem, jest ich strasznie dużo. Szczególnie, że nie znajdujemy się w małym czy średnim mieście, tylko jesteśmy w piątym największym mieście w Polsce, także, znaczy może być ich dużo, może nie konkretnie tutaj akurat, no ale ogólnie w Poznaniu. Gdzie jesteśmy? W pierwszym McDonaldzie, na który trafiliśmy.
Tak.
Ten historyczny moment, pierwszy burger. Wika, jak myślisz, jak oceniasz moje możliwości?
Ma czterysta kalorii. Myślę, że tak z dwa trzy i jesteś pełny. Ale mam ochotę teraz.
Jeżeli nie zrobimy tego wyzwania w przeciągu dwudziestu czterech godzin, wtedy czeka mnie kara, skok z bungee. No i pierwszy burger zniknął. No już teraz wiem, że to wyzwanie będzie długie, trudne i kosztowne.
Na pewno przytyjesz.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam w McDonald's.
E, poproszę jednego burgera. I jestem w ogóle teraz ciekaw jednej rzeczy, jak wiele kilometrów my dzisiaj przejedziemy.
Jest, mamy go! I jak dobry?
Lepszy niż tamten. I drugi burger. Ile ich jeszcze jest?
Dużo.
Dużo. Jak myślicie, ile tych McDonaldów dzisiaj będzie? Zastanówcie się, oglądajcie do końca i zobaczymy, czy mieliście rację, czy też nie. Ale jeszcze nie mam takiego uczucia, że na przykład, nie wiem, chciałbym już zrezygnować, albo że już nie mam ochoty. Jest na razie jeszcze dobrze, czuję się całkowicie dobrze.
Porozmawiamy po dziesiątym.
Jest i on. A ty nie masz ochoty na nic?
Nie.
Możesz mi teraz zamówić burgera.
Dobra.
Zobaczymy, co Wiktoria mi wzięła. Mam nadzieję, że nie największego, tylko i najostrzejszego. Jej mina mówi wiele. Dam, dararam. Tym razem coś innego niż to, co miałem wcześniej, tym razem z kurczakiem. Jestem bardzo mocno zmobilizowany do tego, żeby to zrobić, ale będę miał potem odwyk i detoks. Jezu.
Cały miesiąc nie tkniesz żadnego fast fooda.
Nie ma opcji. Po trzecim już stwierdzisz, czy dam radę?
No nie, no jeszcze nie.
Jeszcze nie, no dobrze.
Po dziesiątym.
No wiecie, co tylko najbardziej przerażające? Zjadłem dopiero trzy burgery, a walczymy z tym wszystkim już praktycznie półtorej godziny. Kolejny i czwarty. Dawno nas tu nie było, Wika, co? Na wynos.
No, w McDrive'ie nie da się na miejscu zamówić.
Ja bym mógł. I przyznam, że to jest ten moment, w którym już mi się nawet trochę nie chce. Ej, ja bym jakąś przerwę chyba chciał.
No to w nocy, jak już objeździmy wszystkie te.
Szukaj kolejnego. Jesteśmy tutaj, jedziemy tutaj. To jest kolejny McDonald's, który to będzie piąty już.
Chyba ja już przestałam liczyć. Szybko, bo nie mamy czasu, więc lecimy.
No właśnie szybko, nie? Mamy dwadzieścia minut do zamknięcia McDonalda w galerii, a i tak niestety nie wszystkie galerie jesteśmy dzisiaj w stanie ogarnąć, no bo już jest dwudziesta czterdzieści, a do dwudziestej pierwszej są otwarte. Tutaj są dwa McDonaldy wokoło w ogóle.
Trzy.
Trzy McDonaldy są? Już mi się nie chce, już się zaczynają problemy. Widać go już. Bum. Tyle jest ciężko, że słuchajcie, nagrywamy to w wielkim mieście, gdzie jest ponad pół miliona osób mieszka. I tych McDonaldów jest naprawdę dużo, wiadomo, że one są na każdej galerii, wszędzie, praktycznie w każdym punkcie. Możemy zaliczyć pod burgera?
Tak.
No, zaczynają się duże problemy.
Dziękujemy panu, idziemy dalej.
To, co mi zabrałeś, było największą kanapką z chyba z wszystkich, jakie jadłem. Zrobiłeś to specjalnie, przyznaj się.
Nie, wzięłam ci najsmaczniejszą.
Czekamy na kolejnego, przy okazji już dwudziesta pierwsza wbiła, czyli dwie i pół godziny już walczymy. Nie mam już sił, Wika.
A ja bym zjadła Big Maca, ale go nie zjem, bo zjem normalną kolację w domu.
Moje ulubione uczucie w ciągu dnia.
No jedz, nie narzekaj.
Nie ma co narzekać, masz rację, Wiktoria? Się wpakowałem, to się wpakowałem. Okej, ostatni. Ostatni gryz, Wiktoria. Nie chcę już.
No jedz. Idziemy dalej.
Już naprawdę nie chcę.
No ostatni, nie martw.
Ostatni McDonald's na dzisiaj, tak?
Tak.
Kto to wymyślił, żeby zrobić tyle McDonaldów w jednym miejscu? Utrudnili mi challenge. To pusto.
Złożę za ciebie.
Jest i on, ostatni McDonald's, Wiktoria.
Dzisiaj.
Powiem wam jedno, na pewno będzie bardzo długa przerwa od fast foodów po tym filmie, przynajmniej u mnie.
Dajesz, Mati, ty.
Dobrze, że mam twoje wsparcie, Wikcia.
Widać, że jesteś zmęczona.
Przejechaliśmy trzydzieści kilometrów, odwiedziliśmy siedem różnych McDonaldów, a najgorsze w tym jest to, że to nawet nie połowa. Wiktoria jeszcze sprawdza mapy, ile jeszcze tego wszystkiego zostało?
Byliśmy tutaj, tu, tu, tu i tu, tu i tu, tu.
Ile?
Dużo.
Więcej niż dzisiaj zrobiliśmy?
O wiele.
Wika, jakie mamy plany na dzisiaj?
Jeść!
Jeść! I nie mamy za wiele czasu, osiem ponad godzin nam zostało. Są straszne korki, słuchajcie, więc takim tempem to ja nie wiem, jak nam to pójdzie, naprawdę, no wleczemy się nie wiem ile. Już trafiliśmy, tak dziwne miejsce jest.
Fajnie, mi się podoba, ja tu muszę wrócić.
Podczas gdy jedni jedzą burgery, inni też mają fajne rzeczy, Wikcia, smacznego.
Rybkę.
Mimo że spałem dobrze, bo spałem prawie osiem godzin, tak dzisiaj się czuję jedząc to wszystko, jakbym spał tylko cztery.
Dużo kalorii i za dużo takiego jedzenia.
No.
Ale szybko, szybko, bo nie mamy czasu.
Moim ulubionym momentem w tym filmie jest to, jak przechodzimy do McDonalda.
<laughs>
Jedenasty burger to już jest, więc jeszcze trochę, no.
Czy mogę wziąć gryzka? Myślę, że nikt się nie pogniewa. A już mam taką ochotę. Wytrzymałam jedenaście burgerów. Jeden, jeden malutki gryzek.
Zostało nam cztery i pół godziny jeszcze dokładnie. Wika, wytrzymasz ty również te cztery i pół godziny jeszcze, zjesz sobie o dziewiętnastej, no daj spokój, no.
Nie, daj mi.
Wiktor, dwunasty burger przede mną, powiedz mi, czy teraz już we mnie wierzysz, bo dziesięć burgerów już zjadłem, teraz twoje zdanie.
No a jak już tyle zjadłeś, to myślę, że tak. Ty już wierzyłam wcześniej, to co?
No dobrze, no zostało nam ile? cztery godziny.
No to...
Do końca wyzwania. cztery godziny i tych McDonaldów jest jeszcze cały czas dużo. Pamiętajcie, że w tym wszystkim się nie mogę niestety poddać. Znaczy, no mogę, no ale to się z czymś wiąże. Jeżdżąc tak od punktu do punktu pokonaliśmy już pięćdziesiąt kilometrów wczoraj.
Tak?
Po samym takim jeżdżeniu po mieście tylko, no.
Od maka do maka.
Wika, trzynasty burger przede mną.
Szczęśliwy.
Dziękuję. Średnio co dwadzieścia minut coś jem. Tak plus minus.
Ostatni kawałek! I zaczyna się jeszcze jeden problem, skoro mamy godzinę piętnastą chyba już, która jest?
Tak, więc się rusz.
No to koreczki będą, jeszcze dłużej nam to wszystko zajmie, Jezu.
A jeszcze mamy daleko teraz. Jesteśmy.
I stoimy znowu w korku. Trzy godziny nam zostały jeszcze.
Pamiętajcie, tam gdzie jest Ikea, to znaczy, że jesteśmy na zadupiu.
Jesteśmy tutaj, a musimy dojechać tutaj. I jeszcze troszeczkę.
Pod Luboń, widzicie?
Pod inne miasto musimy dojechać, to jest wciąż Poznań. Dlaczego to jest wciąż Poznań? Przebrałem się, bo za ciepło. Wiesz co tu mamy w ogóle, Wiktoria? Burger!
Mogę nie mówić, że jesz burgery, tylko różne rzeczy, to byśmy mogli wrapy, nuggetsy.
Różne rzeczy! Ja, sałatki, no! Ej, naprawdę ja już nie mam ochoty, Wiktoria.
Ja ci wierzę, bo to który jest? trzynasty, czternasty?
I ostatni gryz, tak!
Jedziemy. Kolejny, ten przy Luboniu.
Dzień dobry! Dawno nas tu nie było znowu. Dzień dobry!
Dzień dobry, witam McDonald's, proszę zamówienie.
Dzień dobry, dla mnie będzie jeden burger.
Ja uwielbiam, gdy Mateusz mówi w McDonaldzie, że chce burgera. To jest mistrzostwo.
Przyjeżdżamy do Maka, ja się cały czas zapominam i mówię, że chcę burgera w McDonaldzie. Czas goni nas.
No to no, musimy czekać.
To jest burger.
Pan się wykruszył nawet z kolejki za nami.
Pan nawet przed nami odjechał. Gdzie jest mój burger?
Za nami.
Kolejny odebrany. Prawie sześć tysięcy kalorii za mną, Wiktoria.
A ja tylko się przeglądam.
Nie chcesz na pewno nic jeść?
Chcę! Ale ktoś mi gryzka nie daje nawet.
Ale nie jesz. Powiedziałeś, że nie? To nie. I ostatni gryz.
Na ej.
Jesteśmy tutaj, gdzie jest samochodzik, a jedziemy tutaj. Jesteśmy już w ogóle praktycznie w innym mieście. Prawie, no ale to niestety wciąż Poznań. Niestety.
To chyba nie jest Poznań.
To chyba nie jest Poznań. Gdzie my jesteśmy, Wika?
To jest Luboń. Jesteśmy w Luboniu już.
Zaczyna mnie to bawić. Jest szesnasta trzydzieści, do osiemnastej trzydzieści mamy challenge, jeszcze dwie godziny.
O Jezus!
Co?
dwadzieścia cztery kilometry.
Do kolejnego? Jak ty ogarnęłaś tę mapę, Wika?
Pan chciał nam wcisnąć dziewięć kurczaków.
Nie, jeden.
Nie chcesz dziewięciu, Mati.
<laughs>
W następnym maku zamawiam już coś innego, co?
Tak, nieźle można jeść tę samą kanapkę w kółko, no bez przesady.
Jejku! Który to był już? szesnasty?
dwadzieścia cztery kilometry, jesteśmy tutaj, a musimy trafić tam.
Oho!
Ja.
Hello!
Jezu, jak ten czas leci. A korki się nie zmieniają. I ten McDonald's jest tym historycznym McDonaldem dlatego, że zostały nam, słuchajcie, jeszcze tylko trzy McDonaldy. Łącznie ich wszystkich mamy do odwiedzenia dziewiętnaście. dziewiętnaście McDonaldów. Ten jest siedemnasty, jeszcze osiemnasty, dziewiętnasty i mamy to. Wiktoria, została nam ponad godzinka.
I godzina niecała.
No to się śpieszymy.
Odmiany jest i chicker.
Ach.
Jej! Kolejnego mamy dziesięć kilometrów.
Korki, cały czas korki, a czasu nie mamy za bardzo, praktycznie w ogóle. Jej!
I do nas.
Przedostatni McDonald's, siedemnasta pięćdziesiąt, mamy czas do osiemnastej trzydzieści, zostały dwa burgery jeszcze. Dzień dobry. Jeszcze trzydzieści sześć minut. Myślisz, że damy radę?
Tak, damy radę.
Tak? Jeszcze. To już trwa dwadzieścia cztery godziny wszystko i po prostu mam nadzieję, że to wszystko się uda zrobić, zakończyć tak, żeby to było dobrze.
Tak.
A nie dalej niestety czekamy. Gdzie jest mój burger?
No niestety jest taka kolejka długa, że idziemy do lokalu, a raczej Mati idzie.
I jest ostatni!
Idź szybko!
No idę, mam niewiele czasu. Jej. Która godzina? dziewiętnaście po, mam jedenaście minut, Wiktoria, mam.
Szybko, szybko.
Jakby lubię to wszystko, ale jak już to jest dziewiętnasta bułka, to po prostu... Jest ostatni kawałek. Odwiedziliśmy dziewiętnaście McDonaldów, zjadłem dziewiętnaście burgerów, czyli około ośm tysięcy kalorii. To trzy razy więcej niż jem normalnie w ciągu dnia. Przejechaliśmy sto pięćdziesiąt kilometrów po mieście, a cały challenge zajął nam około dwunastu godzin nagrywania. Jeżeli oglądasz ten film w takim momencie, a jeszcze należysz do tego tajemniczego grona osób, które ogląda, a nie subskrybuje, to kliknij ten przycisk teraz, lepiej późno niż wcale, a będziemy mogli robić dla was jeszcze bardziej szalone rzeczy. No i podsumowując cały challenge, wszystko jest dla ludzi pod warunkiem, jeżeli umiarkowanie się z tego korzysta. Ja w tym wyzwaniu troszeczkę zjadłem tego za dużo, dlatego od dzisiaj również nie będę jadł właśnie żadnych fast foodów, robię sobie przerwę. A tymczasem kliknijcie teraz tutaj i zobaczcie jeden z ostatnich filmików, w którym to dawałem sto złotych Wiktorii za każdym razem, gdy coś jadła. I zobaczcie sobie jej reakcję, gdy dostawała pieniądze, a nie wiedziała za co. Klikajcie, tam się widzimy. Dzięki, pa pa!